Jak wszyscy wiemy, Ubi ma swoje problemy, czyli zapominanie swoich klasyków czy uporne trzymanie się serii, które oferują coraz mniej ciekawszą zawartość, a mimo to sprzedają się cały czas dobrze. Jednak są o wiele poważniejsze problemy. W tym filmie przedstawię wam najpoważniejsze problemy Ubisoft. Oczywiście według mnie. W poprzednim odcinku bardziej się skupiłem na problemach Ubisoft, które dotyczą bardziej ich gier. Teraz skupimy się bardziej na, na takich aspektach, nie wiem, biznesowych, tak to może można powiedzieć, nie wiem. Jak wszyscy wiemy, Ubi ma swoje duże gry, które po prostu wyglądają na dopracowane i ładne. A nagle wydawca ma czelność wydawać po wielu swoich przepięknych grach minigrę internetową, która wygląda, jakby stworzył ją szatan. Graficy chyba dostali udaru, bo to absolutnie nie wygląda dobrze. Przy tym to nawet Ben ten z reboota wygląda niebo lepiej. Dobra, żarcik, po prostu lepiej. Więc czemu Ubi wydaje pełnoprawne gry, które wyglądają świetnie, aby potem wydać takiego potwora? Nawet gry Ubisoft na telefony są o wiele lepsze. Co oni robią? Wiem, że pewnie to nie będą dla nich żadne straty, ale jednak postanowili to wydać. Czemu? Ja bym to zakopał i nigdy nie odkopywał. Jeszcze dopowiem, że Ubisoft w swoich zwiastunach wykorzystywał polski dubbing, a po premierze okazywało się, że tego polskiego dubbingu nie uświadczyliśmy, tylko same napisy. Typowy Ubisoft. Ubisoft nie tylko ściąga od E A, ale robi to źle. Przecież E A Original to oddział E A, który jest odpowiedzialny za gry, w których chodzi o kreatywność oraz wyobraźnię, czyli projekty z dużym potencjałem, ale bez mikropłatności. Sprzedajesz raz i to wszystko. Więc takie gry prawdopodobnie nie będą dostawać kontynuacji, ale przynajmniej E A coś robi z ambitniejszymi projektami. Ubisoft ma zamiar oznaczyć swoje najpopularniejsze produkty znakiem Ubisoft Original. A to przecież nie w tym rzecz. Przecież każdy wie, że Assassin pochodzi od Ubisoft, więc to jest bez sens. Tak samo daj, dają ten znak, więc co mamy myśleć, że poprzednie to gry od Ubisoft to piraty? <laughs> Czy co? Naprawdę weźcie, przestańcie, bo tylko tym zachowaniem zwiększacie swoje ego. No, no weźcie, ludzie.
Czy podczas grania w Ubi gry zwracaliście jakąkolwiek uwagę na muzykę? Bo dla mnie muzyka jest priorytetowa do zagrania w daną grę. Na przykład utwory z Assassin's Creed Origins były dobrym argumentem do kupienia przeze mnie tej gry. Słuchając specjalnie przygotowane utwory do gier takich jak Far Cry pięć, sześć czy Assassin's Creed Origins, wyczuwam ogromny potencjał, ogromny zmarnowany potencjał tych gier. Uważam, że skoro sama muzyka z tych gier jest taka dobra, to same gry też mogą takie być, a nie tymi samymi odgrzewanymi kotletami wychodzącymi co dwa trzy lata. Ubisoft po prostu boi się stworzenia czegoś nowego z takimi markami jak Far Cry czy Assassin's Creed. Na przykład co wy na to, aby Ubi stworzył liniową grę fabularną, albo aby na samym początku te gry miały liniową fabułę, a dopiero po jej ukończeniu możemy robić co chcemy w tym wielkim otwartym świecie. Jednakże tak duży zysk z tych marek mógłby się przyczynić do powstania mniejszych i tym bardziej liniowych gier nastawionych na klimat, jak na przykład Rayman czy Prince of Persia. W tych markach muzyka jest na równi z gameplayem i w każdej części mamy coś nowego, natomiast nie można tego samego powiedzieć o Dalekim Płaczu czy Zakapturzonym Mścicielu. Teraz przechodzimy do najlepszego. Jeśli interesowaliście się, co się dzieje z Ubisoftem przez ostatni rok, to pewnie wiecie, że Ubi miał ostatnio spore problemy przez naruszenie prywatności swoich pracowników. Chodzi oczywiście o naruszenie przestrzeni intymnej, jak i spotkania biznesowe w klubach, ale nie zwykłych klubach, tylko tych wyższej kategorii wiekowej. <laughs> Jak widać, pieniążki z mikropłatności chyba do głowy uderzają. Wiecie, co to znaczy? Już wiemy, czemu nie chcą zrobić nowego Raymana. Po prostu nie chcą stracić pieniędzy na to, co robią, nie tylko poza pracą, ale i w pracy. Dziękuję za uwagę.